Witamy w Mickiewicz TV. Kwiecień to nie tylko czas zaczynającej się wiosny, ale również pożegnanie się z tegorocznymi maturzystami.
Chodźmy zobaczyć, jak wyglądał apel kończący przygodę klas trzecich i czwartych w naszej szkole.
Jak wyglądały przygotowania do dzisiejszego apelu?
Wszystko rodzi się w bólach. Na początku był totalny chaos, ale później z każdą godziną, z każdą chwilą było coraz lepiej. A finał sami zobaczyliście.
Wychowawcą, panią profesor Elżbietą Stępnik oraz panią profesor.
Zaistniałe sytuacje odebrały możliwość tradycyjnego przeżywania i doświadczania. Przeniosły nas w wirtualny świat z codziennym lękiem o zdrowie, brakiem wspomnianego dotykania codzienności, bezpośrednich kontaktów z wychowawcą i klasą. Na pewno to był bardzo trudny czas, który wiele odebrał. Ale czy tak właśnie nie wygląda nasze życie, w którym wciąż z czymś się mierzymy? Wyrastamy, dojrzewamy, szukamy nowych perspektyw, wzmacniamy się poprzez wyzwania, które daje nam życie. Dlatego dziś, kochani uczniowie, my wszyscy patrzymy na Was z wielką dumą.
Co było najtrudniejsze w związku z apelem?
Przede wszystkim zgranie klas, ale również zgranie prezentacji, spraw technicznych, żeby nie było dziur, żeby nie było luk w całym programie i żeby każda osoba wiedziała, że jest bardzo ważną osobą na tym apelu i żeby każdy się czuł odpowiedzialny za sukces całego zespołu. Także ja im wszystkim dziękuję bardzo za wytężoną pracę, za nieraz płacz, łzy, ale wszystko się udało i jestem bardzo szczęśliwy, podobnie jak i oni. Dziękuję.
Szczególne podziękowania należą się pani Joannie Wójcik za to, że mimo wszystkich trudów zawsze nas wspierała i nam pomagała i że wytrzymała z nami łobuzami.
Najlepiej będę wspominać chyba czas spędzony w szkole, chociaż mieliśmy go nie za wiele, bo była pandemia przez 2 lata. Ale myślę, że trzecia klasa, którą przeszliśmy prawie w całości, była tą, którą będzie człowiek najlepiej wspominał.
Wszystko idealnie, tsunami huk, podróbki burz, czy choćby wrzawka nic mnie nie załamie, bo będzie mi, bo będzie dziś, jak z płatka iść, wszystko idealnie, tsunami huk, podróbki burz, czy choćby wrzawka nic mnie nie załamie, będzie mi idealnie. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas my przyjaciół. Dzisiaj każdy ma swój dorosły świat. Księżyc, by dało się spać. Za krótki ten łańcuch, by dać nogi za pas. Dziwny jest ten świat, gdzie jeszcze wciąż mieści się wiele zła. I dziwne jest to, że od tylu lat.
Ile razem dróg przebytych, ile ścieżek przebytych.
Ile deszczu, ile śniegu.
Najlepiej będę wspominała moją całą klasę, tych ludzi, których poznałam. Jestem niesamowicie wdzięczna, że mogliśmy przeżyć te wspólne 3 lata.
Na pewno będę tęsknił za klasą czwartą TI, która była wspaniała przez te 4 lata, za panią Małgorzatą Chojnacką, naszą wychowawczynią oraz za całą szkołą.
Najbardziej będę tęsknił za moją ukochaną klasą, klasą trzecią BG, za moją wychowawczynią, panią Elżbietą oraz za różnymi nauczycielami, między innymi za panem Maciejem Jagiełło i za panem Remigiuszem Mrozem oraz za moją ukochaną panią od chemii, panią Martą. Dziękuję, że mogłem zdać.
Dobrze, no to jak wyglądały przygotowania do apelu?
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że ta dzisiejsza uroczystość Akademia mogła mieć miejsce i mogliśmy ją zorganizować. Właściwie dla tegorocznych maturzystów to chyba pierwszy taki długi apel i taki uroczysty, dlatego że ich nauka przypadła niestety na czas nauczania zdalnego i czas pandemii. Bardzo nam zależało, abyśmy się dzisiaj w auli szkoli mogli spotkać wszyscy.
Przygotowania do apelu przebiegały bardzo dobrze. Myślę, że tyle, ile zrobiliśmy, przekładając to na ilość dni, w których się przygotowywaliśmy, to jest bardzo dobrze. Nie spodziewałem się, że tyle można zrobić w tak małą ilość dni. Najtrudniejsze było ogarnięcie nagłośnienia, ponieważ mieliśmy z nim dość spory problem, ale na szczęście poszło po naszej myśli i nie daliśmy się.
Dziękujemy za oglądanie oraz za przygotowanie apelu klasom pierwszej C i trzeciej B'.
Maturzystom życzymy dobrze zdanej matury oraz dostania się na wymarzone studia.
A Was zapraszamy do subskrybowania naszego kanału i zapraszamy na Facebooka i Instagrama.